Ludzie, witam wszystkich serdecznie, z tej strony Helena i wracamy do Zagrajmy w Prison Architect. Lecimy sobie dalej. Telefonie mi się trzymaj. Trzymaj się. Aha. Dobra. Dobra, dobra. Pralnia. Muszę się zająć pralnią. Laundry. Pięknie. I damy sobie tutaj po prostu drzwi. I tak. Co ja tu chcę jeszcze? Laundry machine. Ironing. Chcę, żebyśmy cię to rozwalili i chcę tu wstawić ścianę. Macie się tym zająć natychmiast. Właśnie. Dlatego, że przyjeżdżają do mnie zaraz nowi więźniowie i nie chcę, żeby mi pouciekali. Tu wszystko jest zablokowane. Tu wszystko jest ładnie poblokowane. Wymaszcie mi to. Nie chcę na to patrzeć. Okej. Pięknie, pięknie, pięknie. Nie masz wody, tak? Ty chyba potrzebujesz stałej rury. Mhm. Gdzie tu jest? Zrobimy cyk. Ty. Co ci się stało? Przesiliło mi wszystko. Szybko, szybko, szybko. No. Ale to jest bardzo ważne, żeście mi tu wszyscy przyszli. Zwłaszcza teraz. Super. Super, super. Teraz jak więzienie znowu działa. Okej. Ironing board. Laundry basket. Tak. Ile ja mam tych do sprzątania? 4. Mam kolejnych 4. Dlaczego? Bo zarabiam dużo więcej. <laughs> To znaczy jeszcze nie, dopiero mi przywożą ich, ale mogę sobie ich od razu.
Zatrudnić ludzi do pracy. Świetnie. Co ja tu chcę? Tu jest bardzo ważne, żeby ta sytuacja nie powtórzyła się już więcej, a przynajmniej nie szybko. Dlatego wydam 7000 na dodatkowe akumulatory. Tak. Dobra, oni mi się tutaj będą nimi zajmować. Brakuje mi tylko 5 cel. Ty jak zajebiście. Intake. 29. Ciebie chyba pojebało, gro. Ja wiem, że ja dość szybko pracuję, a nie przeceniaj mnie. Proszę bardzo. Tutaj sobie od razu wstawimy, żeby było gotowe. Deployment. Tak. Na pewno tutaj ma być jeden. Na pewno tutaj ma jeden krążyć. To nie podlega dyskusji. Dobra, wstawiają to. Super. Teraz przestaną się burzyć, że mają brudne rzeczy. No, wkrótce. Okej. Yard trzeba na pewno powiększyć. Bez dwóch zdań. Zabierzmy się do tego od razu. Na razie w ten sposób, później jak będziemy budować, to wtedy sobie postawimy inaczej. Okej. Trzeba zbudować więcej izolatek, to na pewno. I to będzie kolejna część, którą się zajmiemy. Super. Super, super. Czy ja mogę mieć... Właśnie. Indoors. I tutaj nic nie było potrzebne, no. Świetnie. Dobra, to teraz kolej na to. No. Zbudujmy to od razu. Zbudujmy to z tej strony. W ten sposób. Tak. I tak. Okej. Jesteś zmęczony, dlatego stanąłeś tu. Aha. Demolish. Room. Czy yard.
Fajnie było, gdybyś ruszył tyłek. Dobra. Ważne, że go w końcu ruszył. Proszę bardzo. Oni to będą budować, to coś sobie możemy Ty. Cztery pieski. Ech. Już mamy śmierć. Jedną. Tu. Pokaż mi to, jak to wygląda. I zrobimy to tak. A, tekstury mu się zepsuły po prostu i tyle. Dobra. Deployment. Patrol dog. Patrol dog ma na pewno chodzić tutaj. Patrol dog ma na pewno chodzić tutaj. Jeden. I tak. Potrzebuję patrol doga tutaj. Jednego. Potrzebuję patrol doga mniej więcej odtąd. Drugiego. Tak mniej więcej dotąd. Ilu mam? 2, 4. I potrzebuję jeszcze dodatkowo. 1, 2, 3, 1, 2. Dwa dodatkowe psy potrzebuję. Jeszcze damy sobie jednego tak na zmianę. Okej, zarabiam 5000 dziennie, to na pewno. Potrzebuję 30 dodatkowych cel. Tutaj będzie 12, 24, 30 mniej więcej.
To mi rozwalcie, bo tutaj chcę mieć ścianę. Jak debil, żebym tu postawiła, ale dobra. Możecie? Serio? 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 Tym się teraz będziecie kurwa zajmować? Ugh. Weź mi najpierw te drzwi mi się zajmij. Dziękuję. Zaraz, czy wy już zrobiliście tak? W takim razie tutaj. Okej, teraz sobie jecie, dobra. Tutaj wam damy wolny czas. Tutaj będziecie sobie jeść nieco dłużej. I tu będziecie mieć czas wolny. No. Teraz trzeba zdecydowanie powiększyć kantynę. Będzie następny na mojej liście rzeczy do zrobienia. A najpierw przeczekamy, aż przecą te 2 godziny, żebyśmy się mogli tym zająć. No, no, no. I dziewiąta. Super. Świetnie. Aha, miałam jeszcze zmienić jedzenie. Low. Low. Low quality, low variety. Świetnie. Najpierw się zajmujemy jednak tym. Rury. Rury to mi tutaj podniesiesz o 1 i tutaj mi je przeciągniesz. Nie chcę mieć problemów z rurami. A kabelki pociągniesz w ten sposób. Tutaj. I tutaj. Ok. I tutaj. Świetnie. Ok, teraz nic tylko czekać. Mieszczą się pod prysznicem? No, jako tako, ale pasuje im tutaj trochę dobudować.
Okej, tu już mają. Więc po prostu tutaj dobuduję w ten sposób. Pięknie. Dobra, niech się ścigają z tymi rurami. Przyspiesz mi to. Trzech więźniów chce wyjść na warunkowe. Okej. Jest trochę rzeczy do zrobienia, ale cóż. Dwie kolejne śmierci, tak? No nic. Możemy zrobić shakedown. Shake, shake, shake. 339 place'ów do przeszukania, tak? No dobra, niech ich szukają. I myślę, że zaczniemy się zabierać za budowanie bloku dla czerwonych więźniów, no. Mhm. A tutaj dobudujemy ilozatkę. Mhm, dokładnie, ilozatkę. Wiecie, co zrobię? Tutaj Visitor Stable postawię jeszcze ze dwa. Tym razem w tę stronę. Dwa. Dokładnie tak. Tu, tu, tu. Wiecie co? Nie chcę na razie, żeby mieli do tego dostępu, więc tego nie zrobię. Ok. Tutaj zacznijmy budować. Jak ja chcę, żeby to wyglądało. Tak, tak i tak. Tak, tak i tak. Tak i z drugiej strony tak samo. Tak, tak. Tak, tak, tak. Syk. Syk. Ok. I teraz objectsy. Jak będę mieć zaznaczone, że to są... Jakie to są pokoje, to będzie mi łatwiej. Tak. I tak. Dobra. Łóżko.
Mhm. Toaleta. Półka na książki. Tak. I teraz tak. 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 I tutaj tak. Tak. I tak. Na trójce, co się opierdzielasz? Tak. Tak. I tak. Super. Niech budują. Tutaj już przydzielimy strażnika. Gówno zrobię. Ale dobra. Tu będą budować. Ja się zajmę klikaniem tego tu. Przynajmniej czymś się zajmę. Tak. Tak. Mhm. To znaczy, to nie jest najbardziej efektywne. Mogłabym to po prostu zostawić, poczekać, aż mi wybudują to na dole i wtedy to przekopiować. Jednak tak mi się jakoś czas skraca. Więc sobie to zostawię. Tak. I tak. Dobrze to robię? No, no to wygląda. Bez projektu się tak strasznie dziwnie to stawia wszystko. Dobra. O, to jest już gotowe. Świetnie, więc możemy to sklonować. Czy ja mogę to obrócić? Nie. Tu. Jeszcze rzeczy. Jeszcze z tej strony to potrzebuję. <laughs> To kurwa zabawne. Tak. Dobrze, tak? I tak. Dobra, drzwiami się zajmę na końcu. Się buntują, bo oni tutaj są zmęczeni, chcą im się spać. Pewnie ciuchy, że brudne mają jeszcze. Na razie to.
Okej, tu będzie więcej prysznicy, to będą od razu się lepiej czuć. Już mają jakieś problemy ze sobą i do siebie. No głodni są, nie dziwię im się. No ale dobra. 3 śmierci. Umierają mi strasznie dużo. Niestety. Dobra, jak tylko zbudują mi cele, jak skończę tego durnego granta, to rozbuduję kantynę i się zajmę żarciem na poważnie. Chociaż w sumie jak skończą mi robić to, to wtedy już się mogę tym zająć. Sklonimy to. Uff, jeszcze dużo pracy przede mną, a oni się coraz bardziej buntują. Coraz częściej. Pokaż mi finanse. No to nie mam co liczyć. No i w sumie jakoś nie jestem specjalnie smutna z tego powodu. Nie wiem, czy zauważyliście, ale strażnicy chyba mogą im przynosić jedzenie teraz. No. Tak mi się wydaje. Jak oni są zamknięci w izolatce, że strażnicy przynoszą im jedzenie po prostu do celu. To jest bardzo fajne moim zdaniem. Ale cóż, tak, to już budują. Wiecie, co bym zrobiła? Zatrudniłabym jeszcze 5 ludzi. Skończyliśmy granta? A kurwa, nie tego, co chciałam. Dobra, aha, ten short term. Może teraz zainwestujemy coś w long term? Bo i tak te pozostałe granty to się nimi szybko nie zajmę. A to będę miała szybko z głowy. Ale dobra, już mamy 21 minut, więc już pasuje zakończyć. Więc sobie zakończymy. Zrobimy sobie pozostałe cele już w następnym odcinku. Znaczy dokończymy je. A w tym na razie Wam dziękuję bardzo serdecznie za uwagę. Polecimy sobie dalej. I to by było na tyle. Na razie.